Dzieci niewidome żyją w świecie ludzi widzących, więc bardzo ważne jest to, by otrzymały jak najlepszą specjalistyczną pomoc, by się go nauczyć. Cały czas myśleliśmy o ogrodzie, już tyle lat. Taką wielką nadzieję mamy, że już niedługo to puste pole tutaj wypełni się tym naszym marzeniem, tą, tą, tą różnorodną roślinnością i głosami dzieci pełnymi radości, takiej radości poznawczej. No i będzie to miejsce żyło, a wszystko to wydarzy się właśnie dzięki ludziom, którzy przy takiej otwartości serca i umysłu chcą czynić bezinteresownie dobro dla innych. Kochani, zapewniam Was, że warto nas wesprzeć w realizacji projektu Ogrodu Zmysłów. Nie zmarnujemy Waszego zaangażowania. Będzie on służył niewidomym dzieciom, ich rozwoju, kształceniu i rehabilitacji.
All the times spent alone in your room. They add up to the time.